W dzisiejszym wydaniu Wieści z Ratusza powiemy o spotkaniach w radach osiedli, będziemy przestrzegać przed cyberprzestępcami, poinformujemy o zmianie trasy autobusów numer dwa, osiem i dwanaście z uwagi na przebudowę części ulicy Szpitalnej oraz ulicy Wysokie Brzegi, zwrócimy uwagę na osoby starsze i bezdomnych w okresie jesienno-zimowym, a także zaprosimy na obchody Święta Niepodległości. Prezydent Oświęcimia spotyka się z radami osiedli, aby poznać problemy i potrzeby mieszkańców poszczególnych dzielnic miasta. Porozmawiać o mieście, inwestycjach i planach rozwojowych. W minionym tygodniu był gościem Rady Osiedla Błonie. Konsultacje prowadził też w Radzie Osiedla Monowice. Rozmawiano o budowie parkingu przy ulicy Bulwary, powstającym na osiedlu Stare Stawy Żłobku i przedszkolu. Wiele uwagi poświęcono też inwestycjom drogowym, jak na przykład budowie obwodnicy Oświęcimia wraz z mostem na Sole czy ulicy Krasińskiego. Zainteresowanie budzą też przymiarki do budowy na granicy miasta i gminy Oświęcim małego reaktora jądrowego. Poruszano również tematy związane z kursowaniem pociągów z Oświęcimia do Krakowa przez Skawinę.
W Oświęcimiu jest dwanaście rad osiedlowych i od wielu, wielu lat staram się właśnie spotykać w tym okresie jesiennym, kiedy z jednej strony właśnie mija rok, to jest okazja do podsumowań sytuacji zarówno w osiedlu, czy też sytuacji to, co się dzieje w mieście, ale jednocześnie jest to okazja też do tego, żeby rozmawiać o przyszłości, o planach, jakie mamy na, na następny rok, czy na najle-, następne lata. I ja sobie bardzo cenię te spotkania, dlatego że dla mnie jest to źródło informacji, też możliwość bezpośredniego kontaktu nie tylko z wybraną grupą osób z Rady Osiedlowej, ale z całym kręgiem. Te spotkania mają charakter konsultacji społecznych, dialogu, rozmowy z przedstawicielami właśnie poszczególnych części miasta. One dla mnie są bardzo ważne, bo często są podstawą do podejmowania różnego rodzaju decyzji, czy zarówno finansowych, czy związanych właśnie z realizacją konkretnego projektu, czy wydarzenia w przestrzeni miasta, ale też są właśnie, służą do przygotowania budżetu, do tego, byśmy te plany, które mamy na kolejne lata, właśnie wynikały z tego dialogu i z rozmowy, bo sobie nie ukrywam, bardzo cenię, tak jak już powiedziałem, te rozmowy, gdyż w ten sposób staramy się wspólnie zmieniać miasto. To nie jest kwestia tylko wynikająca z naszej decyzji czy rady, ale poprzez poszerzenie kręgu, poprzez właśnie rozmowę z radami osiedlowymi, ale też nie ukrywam, że bardzo sobie cenię rozmowy z mieszkańcami, spotykam się w różnych okazjach, z różnych, w różnych sytuacjach i, i staram się też rozmawiać z ludźmi na temat różnych problemów i często właśnie to jest podstawa do podejmowania decyzji, więc staramy się prowadzić tak rozwój miasta i tak sprawy bieżące miasta, żeby reagować na to, co jest dzisiejszym problemem, ale też co jest wyzwaniem. I myślę, że od wielu, wielu lat udaje nam się to realizować. A te spotkania z radami osiedlowymi są bardzo ważne i cenne i, i wierzę w to, że zarówno ja korzystam z tego, jak i też tutaj członkowie rad osiedlowych i wspólnie podejmujemy decyzje i wspólnie zmieniamy nasze miasta.
Spotkania z prezydentem odbywają się corocznie. W tym roku na początku listopada prezydent odwiedził Radę Osiedla Błonie. Na spotkaniu mogliśmy posłuchać zarówno członkowie Rady, jak i mieszkańcy o inwestycjach, które realizowały się w Oświęcimiu w latach poprzednich, ale też o inwestycjach na rok następny, o strategii rozwoju miasta. Oczywiście szczególnie interesujące są inwestycje, które dotyczą osiedla Błonie, jak na przykład łącznik, taki chodnik pomiędzy ulicą Strzelecką a ulicą Sakranusa, czy remont kładki nad rzeką Sołą. Z drugiej strony prezydent mógł usłyszeć również o bolączkach naszych mieszkańców, tych drobnych rzeczach, ale jakże ważnych dla naszego osiedla, jak na przykład nieoznakowane przejście na ulicy Nideckiego w okolicach żłobka, jak problem, myślę, na każdym osiedlu wynikający z błędnie źle zaparkowanych pojazdów na terenach zielonych, na chodnikach, czy z niedostosowania według niektórych mieszkańców planu jazdy autobusów miejskich i problemy z dostania się do centrum czy na osiedle. Myślę, że takie spotkania są potrzebne. One zawsze przebiegają w miłej atmosferze. Zawsze łatwiej jest rozmawiać, jeśli rozmawiamy bezpośrednio, mieszkańcy, członkowie Rady i prezydent miasta, czy przedstawiciele Urzędu Miasta. Myślę, że już dzisiaj jako przewodniczący Rady Osiedla Błonie mogę zaprosić pana prezydenta na takie spotkanie na rok przyszły. Jestem pewien, że przez ten rok tyle inwestycji i nowych rzeczy powstanie w Oświęcimiu i na osiedlu Błonie, że znowu będziemy mieli o czym rozmawiać.
Cyberprzestępcy wykazują się coraz większą pomysłowością, aby wyłudzić od nas pieniądze. Ich ofiarami są najczęściej seniorzy. Każdego dnia dochodzą do nas informacje o kolejnych pokrzywdzonych. Metody działania oszustów są zwykle takie same. Podszywając się pod bliskie osoby, proszą o szybką i dyskretną pożyczkę, tłumacząc, że nie mogą ich odebrać osobiście, ale przyślą znajomego lub proszą o przesłanie pieniędzy na wskazany numer konta lub blikiem.
Na wnuczka i, i wypadek, i wyłudzenie pieniędzy, że przepadną ci.
Trzeba uważać.
Zadzwonił telefon i, i że od kuzyna mojego wnuczek czy ktoś i pasowało nawet imię. I, i także chcia, chcieli dziesięć tysięcy.
No, trzeba uważać na co? Na to, żeby nie otwierać niepotrzebnie drzwi osobom nieznanym, żeby, ci nie, żeby nie być łatwowiernym właśnie w uwierzeniu, że tam na wnuczka jakieś telefony, czy w ogóle, że ktoś do nas przychodzi w jakiejś sprawie, a w ogóle nie otwierać drzwi osobom nieznanym, niezapowiedzianym.
W Dziennym Domu Pomocy zorganizowano spotkanie dla seniorów, podczas którego policjanci prowadzili prelekcje Jak nie dać się oszukać. Specjalne prezentacje przygotował też Zakład Ubezpieczeń Społecznych.
Gościmy u seniorów bardzo często, regularnie, zarówno i dzielnicowi, jak i profilaktycy. Chcą oni przekazywać im informacje na temat różnego rodzaju oszustw i przestępstw, których padają ofiarami osoby starsze. Przede wszystkim są to takie przestępstwa, gdzie oszuści czy złodzieje przychodzą i pukają do e, mieszkań, e, próbują okradać e, te osoby starsze, jak również e, kontaktując się przez telefon, przekazują informacje na przykład e, o wypadku, e, udając na przykład osobę z rodziny, że pilnie potrzebuje pieniędzy na załatwienie sprawy. E, Są też osoby, które e, pilnie potrzebują, aby wypłacić pieniądze z konta, które mają być tam zagrożone. Natomiast staramy się przekazać seniorom, że wszystkie tego rodzaju pilne sprawy to mogą być oszustwami. Jeżeli będziemy mieć taką prośbę, to pamiętajmy, sami dzwonimy na znany numer i wtedy dopiero mamy pewność, że rozmawiamy z osobą z rodziny. Chcemy zaapelować do seniorów, że im więcej ich będzie świadomych, to tym mniej osób będzie oszukane. Jeżeli chodzi o metody oszustw, to jest zarówno na wypadek, na wnuczka, na policjanta, na prokuratora, na pracownika banku. Pamiętajmy, że rozmawiając z drugą osobą przez telefon nigdy nie mamy pewności, z kim rozmawiamy. Tym bardziej, jeżeli to jest numer telefonu, którego nie znamy. Ale jest również nowa metoda oszustwa. Hakerzy komputerowi mogą numery telefonów sobie dowolnie modyfikować. Pamiętajmy, jeżeli chodzi o osoby pukające do naszych drzwi, to ważne jest, żeby weryfikować, kto przychodzi. Tak jak tutaj dzielnicowy nam opowiadał, że nie zawsze jest tak, że poprosimy policjanta o legitymację, policjant nam pokaże, ale zawsze wtedy jeszcze dzwonimy na komendę i po prostu weryfikujmy, czy na pewno to jest policjant. Zawsze jeżeli mamy osobę, możemy ją poprosić o to, żeby poczekała za drzwiami. Zadzwonimy do komendy i wtedy możemy upewnić się, że ten policjant faktycznie jest z naszej jednostki. Natomiast nie znając, jak wygląda legitymacja policyjna, ktokolwiek może nam pokazać jakiś dokument.
I my nie jesteśmy w stanie po prostu zobaczyć, co to, czy to jest prawdziwa legitymacja policyjna. Można po prostu gdzieś tam oszuści podrabiają różne dokumenty, tak? Nigdy nie będziemy wiedzieć, czy to na, jest prawdziwy dokument, więc najlepiej takiej osobie po prostu powiedzmy, żeby poczekała, w tym czasie dzwonimy na komendę, upewniamy się, że to jest nasz policjant i wtedy możemy z taką osobą rozmawiać. Najlepiej rozmawiać poza swoim mieszkaniem, czyli nie wpuszczamy, wychodzimy na klatkę schodową. Możemy również o pomoc poprosić sąsiada. I wtedy razem z tym sąsiadem rozmawiamy z tą obcą osobą. Także nie dajmy się nabrać, nie dajmy się oszukać, bo są różnego rodzaju nowe pomysły, e, które po prostu doprowadzają do utraty przez e, seniorów mienia.
Więc potwierdzi Państwu to, że jesteśmy w tym miejscu i jesteśmy prawdziwymi policjantami.
Że takie spotkania to są dla nas, powinny się częściej i, i nawet opowiadać przykłady, konkretne przykłady.
Takie spotkania powinny być częściej, bo to jednak do, do nas, do, do, do seniorów to dociera.
I skorzystamy na pewno z tego, żeby nie tak łatwo dać się właśnie oszukiwać.
Miejski Zakład Komunikacji informuje, że w związku z pracami inwestycyjnymi na ulicy Szpitalnej oraz planowanym zamknięciem ulicy Wysokie Brzegi od siódmego listopada na czas przeprowadzonych prac przystanki zlokalizowane w ciągu remontowanych ulic nie są obsługiwane. Zmienią się też trasy przejazdu autobusów numer dwa, dwanaście i osiem. Trasa przejazdu linii numer dwa realizowana będzie od przystanku Cichy Kącik ulicami Koszykową, Paderewskiego do ulicy Dąbrowskiego i dalej swoją trasą z pominięciem przystanków Kruki dwa, Kruki jeden, Szpitalna Osiedle. Trasa przyjazdu linii numer dwanaście prowadzić będzie od przystanku Dąbrowskiego, Szpital, ulicami Dąbrowskiego, Paderewskiego, Koszykowa do przystanku Cichy Kącik i dalej swoją trasą z pominięciem przystanków Szpitalna Osiedle, Szpitalna, Kruki jeden, Kruki dwa. Trasa przejazdu linii numer osiem prowadzić będzie ulicą Dąbrowskiego, Śniadeckiego w obu kierunkach z pominięciem przystanków Szpital jeden, Bakutil, Szpitalna, Szpitalna Osiedle. Na trasach objazdów obowiązują wszystkie przystanki M Z K Oświęcim. Chłodniejsze dni i noce, ujemne temperatury dają się we znaki bezdomnym. Szczególnie jesienią i zimą potrzebują większego wsparcia. W tym czasie nie powinniśmy przechodzić obojętnie obok osób bezdomnych, leżących czy nietrzeźwych. Niska temperatura może być dla nich śmiertelnym zagrożeniem.
W związku z rozpoczynającym się sezonem zimowym, który no, przychodzi do nas dużymi krokami, dni robią się coraz krótsze, noce są coraz chłodniejsze, chcieliśmy po raz kolejny Państwa uczulić i poprosić o to, żeby zgłaszać nam e, wszelkiego rodzaju e, sytuacje, gdzie Państwo widzą, że gdzieś na przykład na ławkach leżą osoby bezdomne, czy ktoś gdzieś śpi w parku, czy po klatkach, że ktoś przebywa, prawda? Proszę nam to zgłaszać.
Wtedy podjedzie patrol Straży Miejskiej i zajmie się taką osobą, zawiezie ona na przykład do domu bądź na naszą oświęcimską ogrzewalnię. Chciałam również przypomnieć, że Straż Miejska pracuje tylko w godzinach od siódmej rano do dziewiętnastej, jeżeli mówimy o tygodniu, więc w takich godzinach popołudniowych takie interwencje powinniśmy zgłaszać na policję. Wtedy podjedzie patrol po policji i taką osobę będzie mogła zabrać. Musimy mieć na uwadze to, że dni są coraz chłodniejsze, łatwo o wychłodzenie organizmu, są to już bezpośrednie zagrożenia zdrowia i życia dla takich osób, dlatego uczulamy, żeby zwracać uwagę na takie osoby i zgłaszać to odpowiednim instytucjom.
W mieście czynna jest ogrzewalnia i łaźnia mieszcząca się przy miejskiej noclegowni dla bezdomnych mężczyzn przy ulicy Dąbrowskiego sto trzydzieści dziewięć, w której w bezpiecznych warunkach mogą spędzić ten nieprzyjazny dla nich czas. W placówce znajduje się czterdzieści miejsc noclegowych rozmieszczonych w pokojach dwu-, trzy-, cztero- i ośmioosobowych.
Akcja zima już w pełni, jesteśmy przygotowani do kolejnego sezonu. Na ten moment zapełniają się miejsca w schronisku, dysponujemy czterdziestoma miejscami dla bezdomnych mężczyzn z ostatnim meldunkiem na terenie miasta Oświęcim. Brakuje nam jeszcze tylko kilka osób. Dzisiaj jedna z kolejnych osób dołączyła jakby do grona osób objętych wsparciem i schronieniem w schronisku. Oprócz tego mamy uruchomioną ogrzewalnię miejską z dwunastoma miejscami, gdzie mogą przebywać osoby także i pod wpływem alkoholu. Ogrzewalnia funkcjonuje sobie w ten sposób, że no jeżeli jest zagrożenie zdrowia lub życia osób na terenie miasta, służby dowożą tutaj do nas. Tu mogą się osoby schronić, przeczekać noc, napić się ciepłego napoju po to, żeby przeciwdziałać zamarznięciu w niesprzyjających warunkach pogodowych. Oprócz tego mamy też łaźnię miejską. Łaźnia jest przygotowana do tego, żeby pomóc osobom bezdomnym utrzymać odpowiedni stan higieniczny. Dysponujemy tutaj i środkami dezynfekcyjnymi, i środkami dezynsekcyjnymi, bielizną, odzieżą. Osoby mogą sobie uzupełnić odzież, wymienić ją, zdezynfekować się, okąpać, wyprać odzież. Łaźnia jest też dostosowana do potrzeb mieszkańców miasta, którzy w własnych zasobach nie mają dostępu do bieżącej wody, więc mogą też do nas tutaj przyjść, wyprać sobie odzież, okąpać się.
Ośrodek jest czynny całodobowo przez siedem dni w tygodniu. W schronisku osobami bezdomnymi zajmują się opiekunowie oraz pracownik socjalny. Kadrę uzupełniają trenerzy i specjaliści, którzy pomagają im rozwiązać wiele problemów wynikających z bezdomności.
I taki apel do mieszkańców, że jeżeli Państwo chcecie się podzielić odzieżą, bardzo chętnie przyjmiemy. Na ten moment trwa jedna zbiórka już na terenie miasta do, dla osób w kryzysie bezdomności, ale takiej odzieży nigdy za wiele, wtedy możemy osobom potrzebującą wydawać ją na bieżąco, zgodnie z zapotrzebowaniem.
W sobotę jedenastego listopada zapraszamy do wspólnego świętowania sto piątej rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości. W programie święta jest wspólne śpiewanie pieśni patriotycznych, msza święta za ojczyznę, parada patriotyczna oraz złożenie kwiatów w hołdzie Ojcom Niepodległości. W tym dniu Muzeum Zamek zaprasza do zwiedzania tuneli oraz wystaw czasowych również w Muzeum Ratusz. W naszym kinie będą projekcje filmów Raport Pileckiego, Chłopi, Figurant. Na rynku będzie można obejrzeć pojazdy wojskowe, broń, mundury i inny sprzęt przygotowany przez prywatne Muzeum Techniki Wojskowej z Rajska, odwiedzić punkt rekrutacyjny Wojskowego Centrum Rekrutacji czy skosztować potraw z wojskowej kuchni polowej przygotowanych przez Castel Bistro z Oświęcimia. Amatorzy aktywnego wypoczynku mogą wziąć udział w trzynastym biegu niepodległościowym jedenastka na jedenastego listopada. Zapraszamy!